Stop! Zanim przejdziemy dalej do odcinka, chcę powiedzieć, że brakuje nam tylko sto razy tyle subskrypcji, ile mamy do jeszcze trzy tysiące godzin do zarabiania na YouTubie. To jest naprawdę no, niewiele, mam nadzieję, że dacie radę, więc powiedzcie psu, bratu, siostrze, żeby zasubskrybowali i oglądali moje filmy. I chciałbym też wspomnieć, że codziennie wrzucam filmy do, do nowego roku. Za każde dwadzieścia łapek w górę pod filmem e, wrzucam przez trzy dni po dwa filmy dziennie. I na tysiąc subskrypcji, jak już się uzbiera pieniądze, kupujemy ten czołg i rozwalamy tym covidom. Zatem dziękuję i przechodzimy do odcinka. Ma, dobra, lecimy już. Dotarliśmy. E, lecimy dostać. Żeby nie było tak, że ledwo wyrobimy kwotę, nie? Dobra, to jedziemy. Widzimy się na górze. Jest, jesteśmy na miejscu. Chodź, tam jest skok. Ale jest ten
O P pokój.
O P pokój? Bardziej... Dobra, nie wiem, niczego.
Nic nie ma.
No to jest albo okropne, albo świetnie, albo okropnie. Tam niczego nie ma. Chodź, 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 chodź. O, lapa jest za osiemdziesiąt. Mamy już sto... sto czterdzieści mamy już. Jaką mamy w ogóle kwotę?
Mam klucz. E, tysiąc dwieście.
<laughs> Nie, nie ma szans, że to zrobimy. Znaczy, no trzeba, to musimy czterysta w każdym ranie średnio.
E, nie.
Ile to jest warte?
sześćdziesiąt trzy.
trzy. sto sześćdziesiąt, mamy już dwieście. dwieście pięćdziesiąt. E, słyszałem ten.
I end.
No. E, mam jeszcze, to mam już dwieście pięćdziesiąt, bo mam jeszcze czajnik. Tam nas nie było, tam nas nie było.
Chodź tu. Tu.
Tu nas nie było.
Tu drzwi.
Tamper jest, tamper jest, tamper. A, to jest ten debil.
Co to?
No wiesz, ten dwu, dwuręka glizda. Ale ona jest akurat głupia. Mam cztery, za pięć, mam już trzysta.
O. Tu?
Nie ma niczego. Mam już trzysta, to musimy jeszcze sto.
Tu jeszcze. E!
Żołnierzyk! Nie, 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 czekaj, czekaj! To... Niech, niech strzeli, niech strzeli. Patrz, musimy ukrywać się przed nim. Nie, nie! Cholera! Ale zabrał... Kolhet! No nie, ja chciałem go zabić, ale nie przewidziałem, że wyjdzie.
No.
Zagłosuj. Czy nie?
Znaczy to był Coilhead.
Był...
No to pięćset w jeden dzień robimy. No to jest jakby tyle musimy zrobić, nie? Ale to jest tam. Lecimy tak. E, czy... Ja nie gadaj, że się skończyło. No nie, skończyło się, Tymek. Nie mam sprayu. Dobra, Tymek, nie ma. Chodź, Tymek, nie za...
No nie używaliśmy nawet.
No nie wiem właśnie. Tymek, chodź. Chodź, nie zamawiałem latarki. Nie z... Chodź! No chodź, nie ma czasu do stracenia. I później, i więcej, później, i dłużej nam zajmie, tym później wrócimy, a to tym gorzej. Mamy mniej czasu. I tym więcej szansa, że jak wyjdziemy, to będą potwory. Chodź. Kopalnia, no oczywiście, że kopalnia, oczywiście, że kopalnia. Bo co innego niż kopalnia, no chodź.
Ja nie zapomniałem naładować latarni.
Trudno, nie mamy czasu. O, to jest totalny fokus sobie.
Speedrun. Kopię speedrun.
E, mam clown horn pięćdziesiąt. Mam klucz. Fajerka. Mam zwiększonej, zwiększoną gammę. Zapomniałem sobie zmniejszyć po ostatnim razie. Ale się przyda teraz. Serio? O. Z którego levelu ja przyszedłem w sumie? Ej, dobra, Tymek! Nie, jest żart nieśmieszny. Nie tu. Fuck, dobra, przerąbane to jest. Tymek, uciekaj! No. Tymek, uciekaj, nie ma szans. Nie, my tego nie zrobimy. No, to jest masakra. Musimy zrobić dziewięćset w jeden dzień. No, zginął, na pewno. Tymek, ja tam nie wracam. To jest, mam najgorszego potwora, jaki jest w ogóle istnieje. On zna lokację wszystkich graczy, nie da się go zabić. A jak się pojawi, nie znika, więc jeśli żyjesz, jeśli nie, jeśli nie żyjesz, to daj mi, daj mi znać, wiesz. Bo ja tam już tak nie wracam. Więc.
No. To jest naj, najgorszy niefart, jaki w ogóle mogli, mogliśmy mieć. Mieliśmy tyle lutu, ale ja się trochę zabłądziłem i przy okazji... No nie, ale chłopie, mieliśmy najgorszą postać, jaka istnieje. No.
Na tym będzie klimacik.
Dobra. Klimacik, no chyba nie o to nam chodzi. Dobra, kij w te latarki, Tynek. Chodź, idziemy bez. Musimy mieć więcej miejsca. I szybciej. Jakby tak straciliśmy już czas, ale nie, dobra. Chodź.
Spróbujmy no.
No będzie więcej.
Już.
Chodź. Nie, chodź, nie, chodź, fire. Będzie szybciej. Nie trzeba będzie zjeżdżać. O, e, pięćset pięćdziesiąt mamy. Zostało nam tylko... E, tylko siedemset dziewięćdziesiąt.
<laughs>
Herbra... osiem złotych tylko? Jak to jest w ogóle możliwe? Zostało nam... Ej, bo się zbagowałem. O, dobra.
Chodź.
osiem złotych. Ile mówiłam przed chwilą, że osiemset nam zostało?
E, ile? osiemset ileś.
No, nie, osiemset nam zostało. Nie, przepraszam, siedemset dziewięćdziesiąt zostało.
O.
Chyba. No nie, tak osiemset. <gasps> Hairdryer za dziewięćdziesiąt siedem. Ale tam jest turret, uważaj, uważaj. Nie, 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 nie bierz.
Dwa robale.
Zabierzemy za chwilę, jak będziemy wracać. Chodź, przebiegniemy. Nieważne, chodź po prostu, uciekaj. Chodź, żyję, żyję, żyję. Mamy siedemdziesiąt cztery, mamy tu pięćdziesiąt. Mam... Mam painting za... Ile to jest warte? osiemdziesiąt cztery. No chodź, zanieśmy to. Zabierz to, chodź.
O, dwa.
Chodź, bierz, wracamy.
I mam czajnik.
Chodź, chodź, chodź. Wracamy.
Mam jeszcze czajnik.
Nie straciliśmy całej nadziei. Może nas się uda. W którą stronę tam?
O tu. O, chodź.
Tutaj? Tam?
Chodź. Tu.
No tu, tu, Chodź!
O. Ja idę.
Nie uciekaj. Nie wracaj! Zostaw, wróć się po te przeklęte rzeczy. Nie, on nie zrobi. Nie dam rady. Nie damy rady. Nie, to jest niemożliwe przecież.
Wiesz?
Mm-mm.
Wiesz?
Nie, dobra, nie będę.
Cześć. B. B.
Za, zacygaj nim już tą e, suszarkę za stówę.
B.
No bierz już tam schodek jest.
B.
No idź.
B. B.
Co ty robisz?
B. No zrób B. B. O.
Idź tam. Co to w ogóle było?
Co było?
No nie rzucaj rzeczy!
Co było? Tak, i tak to nam się nie uda.
E, za łatwo się poddajesz.
Bawimy się po prostu.
Za łatwo się poddajesz. A latarki, a mówiłem latarki wziąć. No utnę ci to. Jak mu to nie utyka? Na tej lampie, dobra już. Widzimy się już na statku. Nie no kurde no.
Nie uda mi się samemu tego zrobić.
Byłoby więcej do wydania, no. Bo byśmy tyle mogli kupić. Ale przeklęty turet.
Gdzieś jeszcze? To przynajmniej <laughs> kupimy dużo rzeczy potrzebnych.
Ale można było. Prze... Dobra, sprzedajemy wszystko i robimy imprezę na całego. To mi tutaj wywalaj. Wywalaj mi tutaj, Tymek. Daj.
Mamy jeszcze walkie-talkie. Czajników.
Ale nie sprzedaję mu się nic.
I to...
Ale się nie
Trudno, mam to gdzieś.
Wszystko co mamy? Naprawdę? Sprzedaj to! Sprzedaj! Sprzedaj! Sprzedaj to! Ale sprzedaj to, Tymek. Sprzedaj! Teraz zobaczycie nagranie z tego, jak co robiliśmy na tej planecie firmy, bo działo się dużo zdecydowanie, a ten odcinek jest, no nie może być tak długi, a to naprawdę trwało jedenaście minut, więc też z wami się teraz pożegnam, bo nie chcę wam potem przerywać. Zatem dziękuję za oglądanie, a teraz rozkoszujcie się e, naszą czystą głupotą.
Uhu, ale muza!
Wow!
To, ja słyszałem w życiu takiej.
Ale bity wleciały!
Iu. A.